Dzień dobry, witam w Slow Vlogu. Tutaj nagram voiceover, żebyście w ogóle wiedzieli, o co chodzi. Wstałam po szóstej, ledwo przytomna, a tu pokazuję Wam swoje śniadanie. To jest Yfood, Yfood, takie jedzenie w płynie, coś jak Huel. Huel, Hujej, wiecie, o co chodzi. Tutaj Wam pokazuję, ile go wypiłam. Piję troszkę, gdyż wybieramy się na siłownię, a tutaj nakładam sobie S P F po prostu. Sięgam po swoją talię kart, gdyż rano na Instagramie codziennie losuję dla Was kartę dnia. Tutaj już widzicie, że mam polarek a la pani z Żabki i będę schodzić po swoją czarną strzałę. No i ruszamy na siłownię. Na siłowni nie nagrywam, bo się wstydzę, ale zrobiłam taki siedemdziesięciominutowy trening dolnych partii ciała i ja ćwiczę z Body by Santiva. Z jej aplikacją mam tam wykupiony plan po prostu. Dziękuję za śliczną łapkę. Jestem głodna jak pies. Jest już w ogóle dość późno, ale jestem głodna jak pies. I wiecie, że ja <laughs> nie lubię wyrzucać bardzo mm, jedzenia, więc wykorzystam na śniadanie, drugie śniadanie, resztki z wczorajszego obiadu i mam tutaj trochę kapustki kiszonej i kilka ziemniaków. Ja to sobie podsmażę. Do tego zjem trochę takich wege kabanosów. To są... Yy, to jest taka firma w Polsce też ona jest, nie pamiętam, Tarczyński, Tatrzy, Tatrzy, ta, taki o, na pewno wiecie. I to są właśnie wege kabanosy, piri piri, ostre, nich nie jadłam, ale mam taką ochotę i muszę coś zjeść, bo zaraz normalnie wpadnę z głodu. No, może nie wygląda to jakoś pięknie, ale resztki będą zjedzone. Po prostu nie lubię, żal mi, jak wyrzucam ziemniaczki i bardzo nie lubię tego robić. Te kabanosy posmakowałam. Ja jestem dość wrażliwa na ostre rzeczy i one nie są dla mnie jakoś super ostre, ale są smaczne. Na pewno bardziej smakują mi niż ta taka basic wersja. Więc ja idę szamać, bo umieram z głodu już.
No i tu zaczynam maraton czytań i wróżb. Przed walentynkami zawsze jest tego bardzo dużo, więc tutaj grafik jest naprawdę napięty. Jeszcze sobie uzupełniam wszystko w planerze, co powinnam dzisiaj zrobić. Siedzę sobie na podłodze w kuchni, bo wyszło słońce i jest naprawdę bardzo ciepło w tym miejscu. Przekonałam się o tym, wkładając filiżankę do zmywarki. Usiadłam na podłodze i nie mogę wstać, bo po prostu doznaję procesu fotosyntezy. Pierwsze leżakowanie Luli na swoim miejscu w tym roku. Ona tutaj spędza praktycznie najlepiej cały wolny czas. Kiedy jest ciepło, to jest już mega podarte, <laughs> musimy to wymienić, bo ona po prostu spędza tutaj ca-, prawie cały wolny czas, jak jest cieplutko. Wygrzewa się na słoneczku. Dzisiaj właśnie tak mocniej słoneczko przygrzało, więc niech sobie troszeczkę piesek powygrzewa. I tu, kochani, zabieramy się za robienie pomidorówki. Ja oczywiście wszystko robię na oko. Moja jest bez mięsa, na samym bulionie warzywnym i zamiast koncentratu, bo u mnie w domu tak się robiło, to dodaję po prostu pasatę pomidorową i w takiej formie, gdyż mój Marcin nie lubi warzyw z zupy i po prostu je wyciągam potem. A tutaj gotuję zupę, czytając książkę. A tutaj możecie podejrzeć mnie podczas mojej codziennej modlitwy. Na taki garnek dodaję właśnie taką jedną pasatę, oczywiście basic włoszczyzna. Do tego wszystkiego dodaję ziele angielskie i liść laurowy. Potem jak ten bulion będzie już gotowy, to zostawiam tylko marchew. Od siebie dodaję jeszcze dosłownie odrobinę cynamonu, bo on wyciąga z pomidorów to, co najwspanialsze i dość długo to gotuje. A tu w tle widzicie Marcina, który już patrzy na zupę.
Jeżeli interesują Was moje poczynania tutaj, to do szklanki wlewam trochę tej pomidorówki, aby dodać do niej śmietanki, ponieważ śmietanka jest zimna z lodówki, zupa jest gorąca i nie powinno dodawać się jednego do drugiego od razu, gdyż ta różnica temperatur może sprawić, że ta zupa się rozwarstwi, a nawet ona może się zwarzyć. Przyszły mi mm, świece, bo wszystko mi się już skończyło. Takie maluszki z wosku pszczelego. Tu jest ich dwadzieścia sztuk. Fajne, króciutkie. I tutaj, mm, tutaj mam takie y, zwykłe cerkiewne z wosku pszczelego i powiem Wam, że <clears throat> powiem Wam, że mega, bo ostatnio miałam y, o wiele cieńsze te świece, a te są takie konkret, takie grubsze. Fajnie. Tutaj wieczorem zabrałam się za medytację. Myślałam, że będzie troszkę mi widać, ale nic z tego i medytowałam około dwudziestu minut. I taki to byłby, moi drodzy, dzionek nieciekawy. Ja przez cały dzień prawie <laughs> pracowałam i gotowałam obiad, wiecie, robiłam takie domowe rzeczy, ale starałam się Wam troszkę przybliżyć moją codzienność z racji tego, że ten vlog jest taki mało ciekawy, że tak powiem, to wrzucę jeszcze coś dla Was w tym tygodniu. Rozpisałam dzisiaj sobie film, ale nie miałam siły go po prostu nagrać, więc zrobię to jutro i potraktujcie to jak taki yy, bonusik po prostu. Także ja Was ściskam, pozdrawiam, błogosławię, do usłyszenia i pa pa!